Różnice pomiędzy motoryzacją współczesną a tą z dawnych lat można by liczyć w tysiącleciach, a nie w dziesiątkach lat. Odkopałem kilka kontrowersyjnych wynalazków sprzed kilku dekad. Naprawdę nie da się ukryć, że techniczna wiedza wtedy raczkowała. Dzieci reklamowały papierosy, azbest był najlepszym materiałem budowlanym, a Stevie Wonder reklamował gry Atari. Hasłem w stylu gdybym mógł grać w gry, wybrałbym Atari. Naprawdę? To tak jakby weteran wojny w Wietnamie powiedział, gdybym miał nogi, chodziłbym w Nike'ach Air Max, ale on przynajmniej widział te buty. Fajnie, że jesteście. Łapki w górę, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco. A ja startuję z materiałem. Mały samochodzik. Peel P50 oficjalnie zyskał tytuł najmniejszego samochodu świata. Jego egzemplarzy wyprodukowano zaledwie 50, wystarczająco dużo, żeby zadowolić całą wioskę Liliputów. Za kierownicą tego pojazdu siadać mogą tylko osoby do tego uprawnione. Hobbici, krasnale ogrodowe, norweskie trolle, mieszkańcy Azji, no w sensie, że statystycznie są najniżsi, bo z kolei najwyżsi są Holendrzy. No bo przecież nie Marcin Gortat. Auto przypominało to z Flintstonów i poruszało się na trzech kołach, które równie dobrze sprawdziłyby się podpierając rower dziecięcy po obu bokach. Nie wiem, co przyświecało autorowi tego pomysłu. Na pewno był niewielkich rozmiarów introwertykiem, nie przepadającym za ludźmi i nie planującym raczej rodziny. Także samochodzik taki, no wiecie, na jedną osobę plus kot. Ale za to można byłoby wjechać tym do centrum handlowego i robić zakupy między regałami w Tesco. Kula bezpieczeństwa. Po co komu pas bezpieczeństwa, kiedy jest tak wiele innych akcesoriów do ochrony przed wypadkiem? Przykład: gumowa kulka wystająca z deski rozdzielczej. Przyklejasz sobie taką kulkę dwustronną taśmą i na autostradzie już nie masz ograniczeń. Najwyraźniej, na długo zanim pojazdy mechaniczne wyposażone zostały w poduszki powietrzne, uważano, że taki wystający pomponik uratuje komuś życie lub zniweluje skutki uderzenia głową w deskę rozdzielczą. Ważne jest tylko, aby dziecko sekundę przed wypadkiem głową wycelowało w pomponik i już jest po wszystkim uratowane. Bo wynalazca pomyślał, że podczas czołowego zdarzenia to, no wiecie, guma miękka, głowa twarda, czyli powinno być ok. Moim skromnym zdaniem wokół kulki powinna być jeszcze tarcza, żeby można było w trakcie czołowego zdarzenia celować głową na przykład w dziesiątkę. Tak sobie pomyślałem, żeby odstresować dziecko i obrócić wypadek w taką zabawę. Nie? Niedobry pomysł? No dobra, ale ewidentnie autorem tego wynalazku był ktoś, kto o bezpieczeństwie nie miał zielonego pojęcia. Zmotoryzowany handlowiec. Stacja benzynowa w stanie Connecticut, rok 1961. Pewien młody handlowiec o aparycji współczesnego hipstera ładuje swoje zmotoryzowane wrotki przy pompie paliwowej. Tak dobrze usłyszeliście. Facet ma na sobie motowrotki. Do tego silnik chłodzony powietrzem jako plecak, a w dłoni pedał gazu. Retrotechnologia na całego. Nawet nie wiemy, co sprzedaje ten pan, albo jakimi środkami odurza się przed wyjściem do pracy, ale bierzemy od niego to w ciemno. Handel to bardzo dynamiczna branża i facet ze zdjęcia jest potwierdzeniem tej tezy. Szczerze powiem, że cieszę się, że jednak call centers wyparły handlowców ze spalinowymi wrotkami, bo takich wynalazków powstawało wówczas sporo. Nie wyobrażam sobie setek wrotkarzy pierdzących spalinami na chodnikach, którzy wyłaniają się ze smogu i chcą sprzedać ci wprost z ulicy pościel z wielbłąda za 5000. Wolę jednak odrzucanie połączeń od telemarketerów. Pasy bezpieczeństwa dla dziecka. Pasy bezpieczeństwa dla dziecka prosto z lat 50.
Choć równie dobrze mogły być wymysłem średniowiecznym. Na ulotce czytamy: przyda się podczas długiej podróży, kiedy maluszek robi się śpiący. Zapięte w coś takiego dziecko nie robi się śpiące, ona po prostu traci przytomność na skutek wielokrotnych uderzeń w głowę. Pas jest na tyle elastyczny, że zapewnia malcowi możliwość kręcenia się po tylnym siedzeniu. Jest więc jak psia smycz, a dziecko może nawet wystawić główkę za okno i spróbować złapać powietrze. Już bezpieczniejsze byłoby przywiązanie młodego do dachu samochodu albo przewożenie go w bagażniku. Rodzi się pytanie, jakim cudem ludzkość przetrwała lata 50. Telefon samochodowy. Pierwszy samochodowy telefon, a właściwie jego wersja beta, pojawił się na rynku w 1956 roku. Reklamowano go trochę niepokojącymi zdjęciami, na których pani w okularach prowadzi auto, trzymając słuchawkę i szczerząc się do kamery. Trzymanie kierownicy nawet nie zaprząta jej pięknej głowy, biorąc pod uwagę, że fotografię wykonano w czasach konserwatyzmu, przekaz wydaje się prosty. Może lepiej niech to mężczyźni ujeżdżają konie mechaniczne. Zastanawiam się, o czym mogli rozmawiać kierowcy z lat 50., siedząc w swoich autach.
No siema, dzwonię do ciebie z samochodu. Tak, dobrze słyszysz, z samochodu i to jest w ogóle jakiś kosmos, słuchaj. Co oni jeszcze wymyślą? Przydałby się jeszcze jakiś telewizor, żebym cię widział.
Także opcja dzwonienia tylko na parkingu. Lub jak jedziesz autostradą, pod warunkiem, że puścisz kierownicę, nachylisz się, bo jedną ręką trzymasz słuchawkę, a drugą wykręcasz numer, a potem już tylko wyciągasz nogi. Tak jak wspominałem, nie wiem, jak ludzie przeżyli lata 50. i 60. Niby grali w gry, jak teraz, oglądali telewizję, chodzili na basen, kobiety robiły sobie maseczki, bardzo dużo paliły, mężczyźni się napowietrzali i roboty już były i też paliły. Subskrybujcie kanał, łapki w górę i do usłyszenia. Na razie.